Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry! Dzień dobry!
Ja furkę, furkę, przepraszam, ja bym to mieszkanie, ten dom chciał sobie wynająć, nie? Byliśmy umówieni.
Tak, tak, sekunda, tylko co papiery wyciągnę.
Jasne. Mogę się przejść po środku?
Hyc! No, zapraszam, oprowadzę pana.
Jasne, widzę, że garaż otwarty.
Tu mamy garaż, mamy dwa rowery w zestawie, nie jeżdżą, nie mają pedałów.
Aha. Aha, okej.
Tu mamy pokój gier i łóżko, komputer.
Sypialnia, widzę, widzę. Elegancko, fajnie.
Zapraszam. Mamy salon.
Mm. No tu widzę, że jeszcze po ostatnich, no, no, no.
To po byłych właścicielach, po byłych osobach, co wynajmowały to, może pan sobie wypić.
Co tutaj jest? Łazienka? O kurde, ale fajna, ej!
Tu jest łazienka.
Prysznic, wanna.
No wiem.
Ja pierdzielę, proszę pana!
Luksus. Tu jest rynna.
Luksusy!
Tu mamy jadalnię.
Tutaj salon i jadalnia. Tu widzę podwójna jakaś jadalnia.
Tu mamy kuchnię. Tu mamy pomarańcze. Chce pan jedno?
Nie, dziękuję.
Ja sobie wezmę na drogę jedno.
Jasne.
Hyc. Dobra.
Widzę tarasik mamy jeszcze.
Mamy taras, mamy basen, pool party, te sprawy.
No, rozumiem. Basenik, nie no, powiem panu.
Tutaj. Tam jest zadaszenie, jest kanapka, tutaj krzesełka.
Elegancki dom ma pan tu. Mm. To widzę, że też chyba nie posprzątane.
Mamy jeszcze skrzynkę na prąd, to panu pokażę, jak z tego się korzysta.
Aha. Ja wiem, jak się korzysta, spokojnie.
Tu grill, ale grilla wywożę, bo to mój.
Ej, no panie! No jak wywozimy grilla?
No dobra, ale to doliczę dwa tysiące, bo to jest drogi.
No to nie, dobra, to bez.
Dobra.
Dobra, to pan gotuje papiery, tutaj przygotowuje i płacimy.
Albo dobra, zostawię, zostawię.
Dziękuję bardzo w takim razie.
Dobra, sekunda.
Ile tam było? pięć tysięcy na stronie, nie?
Proszę pana, niech pan, niech pan machnie. Słucham?
pięć tysięcy tam na stronie było.
Jeszcze raz?
pięć tysięcy tam na stronie było. Dobra, to proszę bardzo.
Tutaj niech pan machnie jakiś pędzel.
Pięknie.
Dziękuję.
Już pan od razu zapłacę pierwszą zaliczkę.
Do widzenia. No pan może przelać.
Ma pan w gotówie.
Albo dobra, dobra, dziękuję.
Klucze! Panie!
A, dobra, sekunda, muszę z auta wyciągnąć. Sorry, przyszło mi łupie, mam takie odruchy. Proszę bardzo, klucze. Proszę bardzo.
Dobra, dziękuję.
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. To jest nowe mieszkanie, nie muszę się taszyć po tych melinach. Więc cześć, jestem Zirox, witam was w kolejnym odcinku G T A pięć Życie Przestępstw, moi drodzy. Ogarnęliśmy sobie nowe lokum, mamy gdzie mieszkać, nie musimy mieszkać już na tej melinie. Dlatego myślę, że to jest idealna okazja, żeby zostawić łapkę w górę wraz z swoją rozumeczkiem, żeby być na bieżąco, moi drodzy, z wydarzeniami, które dzieją się w serii, bo powoli nabierają tempa te rzeczy wszystkie, które tu się dzieją. A my, moi drodzy, jedziemy spotkać się z Jonaszem, oczywiście naszym śmierdzącym menelem, który wiecznie chleje i nic więcej, ale on zastępuje dzisiaj Johnny'ego, bo Johnny musiał jechać gdzieś, widzowie, nie mam pojęcia gdzie, gdzieś pojechał ogarnąć jakieś swoje tam sprawy, a my, moi drodzy, musimy odebrać pieniądze, bo Johnny powiedział, że dzisiaj są i że mamy się udać i że Jonasz wytrzeźwiał i wrócił do Los Santos, moi drodzy, bo wiecie, nie zgadniecie, gdzie on był. Jonasz melanżował, widzowie, w Paleto Bay i skończył gdzieś w ogóle w rowie, gdzieś w ogóle nie wiadomo gdzie, a potem skończył w, na dołku policyjnym, na wytrzeźwiałce i w ogóle tam ostro się podziało, widzowie, dlatego my jedziemy, przy okazji opieprzymy tego starego cepa za to, co zrobił i bez zbędnego gadania z nim i bez jakiegoś pierdzielenia się dłuższego z, z nim będziemy odbierać pieniądze, które mam nadzieję, że są, że są w całości, bo jeżeli nie ma ich, to przysięgam, że tego dziada nokautujemy tam na miejscu. A my odarliśmy Merola, super.
Opa, jesteśmy, moi drodzy, na Vanilli. A nie będziemy stać tutaj, staniemy na miejscu Johnny'ego. On sobie powinien w ogóle jakąś ochronę widzowie wynająć. Jakby nie było, to by się przydało. Klamkę mamy nabitą, w razie co jak zawsze mamy, super. Pieprzony Johnny, jak zwykle nigdy go nie ma, jak go potrzeba. Ludzie są, fajnie. Ciekawe co z dealerem. Powinien tu być gdzieś, o ile sprzedał towar. Ale zobaczymy. Ale zobaczę jak to wyjdzie. Jezu, jak tu jest, jak w jakimś najgorszym, najtańszym, pierdolonym kurwa burdelu. Co on tu robi?
O, o Jezus.
Johnny! Jonasz, czy ty jesteś...
Y,
Jak ty wyglądasz? Siema, chłopie!
Nie ma kurwy.
Ty, co to była za baba?
Co jest? No, co cię to?
Nie, no tak pytam, nie?
Zatrudniłem tutaj. No i co tam? Co tam słychać?
Wszystko w porządku, to raczej co tam u ciebie słychać w melanżowicu i melanżowicu czy jeden. Chłopie, skończyłeś w paleto nawalony, skończyłeś w paleto nawalony, Johnny mi już wszystko powiedział, śmieciu stary.
No ja nie jestem melanżowiczem.
Nawalony w paleto, w rowie, potem na wy...
Ty wiesz, ile ja mam kasy obecnie? Ja sobie kasą na lewo i prawo rzucam.
Za... Daj mi dokończyć. Potem na wytrzeźwiałce skończyłeś, w areszcie, ty jesteś nienormalny.
No, no, no.
A co było potem?
To nie by... To nie ja byłem.
A kto? Y inny Jonasz?
No nie wiem. Ale ja jestem biznesmenem, kur... w tym mieście, ty. Ja kasą na lewo i prawo rzucam.
Hmm? Tak, chyba Alkomenem.
No, to, to dodatkowo.
No, tak myślałem.
No, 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 kurwa. Się nawet napić nie można, ty.
Tak. Powiedz mi, Jonasz, masz moje pieniądze, mam nadzieję, które ci Johnny przekazał, tak?
To znaczy?
sto tysięcy moje.
No, i umowa była inna.
Jaka?
dwadzieścia tysięcy dla ciebie, osiemdziesiąt dla nas.
Ale ty nie pracowałeś, człowieku.
Jak nie?
No nie, Johnny mi wszystko mówił na bieżąco.
Przecież ja tu papierkowo to ogarniałem.
Ale co ogarniałeś?
To żeby tu, ta rudera tu działała.
Ale ja nie mówię o tym, to jest biznes Johnny'ego, to mnie tam nie obchodzi. Ja sto tysięcy, które tu dałem Johnny'emu do wyprania, mają do mnie wrócić. Były wyprane, powiedział, że są wyprane.
No i jest prowizja.
<laughs> Jaka prowizja, wy jeszcze u mnie robicie za pieniądze.
Stary, ja ci to ro- tylko na rękę idę, że u ciebie pracuję, nie? Bo ja tu mam tyle pieniędzy, że wiesz.
Ale ja ci nie każę u mnie pracować. No nie widać, chodzisz w jakieś z polo marketu koszulka, człowieku.
Kasy jak lodu. No bo, no i co?
Dziurę pod pachą masz, nie wiem czy wiesz.
No bo się biłem dzisiaj.
Ta, z wujkiem chyba.
No dobra, ile chcesz tej kasy?
sto tysięcy moje.
Mm, osiemdziesiąt.
sto tysięcy moje. Następnym razem prowizję odzyskacie se.
Ja biorę już.
Co za goście. Ja pierdolę.
Kurwa, kluczyku do sejfu nie ma.
No chyba sobie ze mnie żartujesz teraz.
O.
Sobie ze mnie żartujesz, no Jonasz?
Czekaj, proszę. sto tysięcy.
Dziękuję.
Pesos. Nie gadaliśmy o walucie nic. Nie no, masz tu w dolarach i, i wiesz, wiesz, ty wiesz, to jest pięć.
Weź, z tobą to chłopie czasami jest taka gadka. A tak, co tam u ciebie w sumie?
Po prostu mam teraz dużo na głowie. Dużo na głowie mam właśnie. Biznesy działają, wszystko jest.
Na pewno?
Dawno mnie nie było, ale to wiesz, bo ja działam incognito.
<laughs> Ja jestem federalnym.
Ty też?
No nie gadaj.
Serio?
No?
Aha, no to nieźle.
A ty?
No nie, wiem.
Nie no, serio pytam.
No to nie.
Czyli nie jesteś Fedziem?
Nie.
A, aha.
No.
No, to ten. E, ja też żartowałem sobie.
A ty kurwa jesteś?
No nie, nie, nie.
Ty jesteś kurwa?
Ja? Kiedy tak powiedziałem, że Jonasz?
No. No nie wiem, no może mi się coś zdawało, dobra.
Jestem federalny, ma co?
Dobra, sto tysięcy na jutro i nie będziesz odjebany.
Aha, dobry jesteś, Johnny. Jonasz.
Johnny, kurwa, ci dał Johnny tego spaślaka.
Ej, sorry, ej.
Ja jadę, Jonasz, wiesz?
No nara.
A będziesz normalnie już w mieście, czy dalej jakiś niedostępny, k***a?
Będę, będę teraz, teraz będę, bo już znalazłem se ludzi i wiesz, jest, wiesz, to jest pięć.
No. Co?
O!
Nie, nic, nic.
Wypłatę muszę dać.
Co za gość. Jonasz? Co się stało? O, cholera jasna, co się odpieprza. Dobra, widzowie, mamy sto tysięcy dolarów wy- wyprane. Wszystko w gotówce trzymać będziemy. Pięknie pralnia działa, burdel jego działa, tylko trzeba to rozpromować bardziej, moi drodzy, i to będzie super. My lecimy do furki, bo mamy jeszcze do załatwienia trochę rzeczy. Ciech bajerka. O, Jon.
Precz złomowiską furą, precz tym Z M G, kurwa, wieśniak.
Tfu na ciebie tym Porsche! Co za gość. Dobra, opa. No i my jedziemy, widzowie, na ten cały magazyn, który odbiliśmy w poprzednim odcinku, ze względu na to, że tam był laptop, który może to mieć, posiadać jakieś ciekawe informacje. Przy okazji mamy nową lokalizację, którą jest magazyn, moi drodzy, w, mm, na złomowisku Rogersów. Znaczy magazyn, to jest bardziej teraz taka siedziba. Będziemy musieli na pewno tam przetransportować Lake'a i w końcu coś podziałać w jego kwestii, moi drodzy, bo jak sami wiecie, no póki co Lake to tam sobie leży, kwitnie i pachnie, albo śmierdzi, zależy. Na dupie, moi drodzy, bo co by nie było, to ten chłop, no nie ma na razie życia tutaj, jest dalej poszukiwany, ja się obawiam, że w ogóle możemy być podejrzewani dalej o to, bo dalej F I B się z nami nie kontaktowało. Co tu się, moi drodzy, dzieje? Znaczy, co tu się dzieje? Nie kontaktowało się z nami F I B w temacie yy, jakiegoś przesłuchania, bądź, czy, bądź czegokolwiek, co mogłoby o naszej niewinności świadczyć, ale no, jeżeli nie, no to sami tam pojedziemy, jeżeli się nie skontaktują oczywiście, sami sobie tam y, pojedziemy i się zapytamy co i jak, bo póki co to nic nie wiadomo. Wolę wziąć pistolet, widzowie, w razie gdyby ktoś tu się miał znajdować, ale póki co tu nic nie ma. Póki co to jest tylko, moi drodzy, jakiś towar, a ja mówię o tym komputerze tutaj. Także, moi drodzy, Nate sobie tu zerknę trochę i zobaczymy, czy coś jest. No jest faktycznie jakiś konco na, na czarnym rynku. O, to jest za nazwa, najlepszy dostawca towaru. To jest. To jest niemożliwe, co za ludzie tu działają. O, ma tutaj parę magazynów. Jeden jest też koło warsztatu Benego. Co jest cholera dziwne. Kiedyś była jakaś wytwórnia broni za moich czasów pamiętnych, czy raczej kurde nawet przed moimi czasami. O, jakieś inne jeszcze tutaj są. Dobra, zapiszę sobie to, na pewno się to przyda, co by nie było. I widzę, że tutaj ma jakieś kontakty do ludzi, to trzeba ich przekierować na zemstę. Także się tym muszę zająć. Zrobię zbiorową wysyłkę wiadomość i wyślij. Powinno być teraz wszystko wysłany do każdego. Tak jak, moi drodzy, sami słyszeliście, Nate sobie przekazał wszystkie informacje do siebie i odesłał kupców tego gościa, więc powinno być w porządku. Nate musi obejrzeć. Co my tutaj ciekawego mamy, bo nieznany numer do nas dzwoni. Słucham?
Czy dodzwoniłem się do pana Jacobsa?
Dokładnie tak. A w czym mogę pomóc?
Y, Zapraszam w tym momencie do budynku F I B.
Do... Okej. Dobra, jadę, za niedługo będę.
Dobrze, dobrze, na spokojnie. Do widzenia.
Do widzenia. O cholera, widzowie, a propos tego, co gadaliśmy jeszcze niedawno. No to Nate musi się, moi drodzy, jeszcze pojechać przebrać na... Już nie Nate, pan Jacobs. Musi się przebrać w inne ciuchy, moi drodzy, i zajechać do biurowca federalnych. Pieprzone F I B, znowu to samo miejsce ich muszę odwiedzać. Najgorzej, że im więcej tam się pokazuje, tym bardziej mogą mnie zapamiętać i wykorzystać potem swoją wiedzę przeciwko mnie, gdyby się coś wydarzyło. Pieprzone biuro federalne. Dobra, widzowie, jesteśmy, Nate się przebrał, nie będziemy się ubierać oficjalnie jako jakiś agent federalny, no bo po co, widzowie? To nie ma najmniejszego sensu, ubierzemy, wzięliśmy tylko kajdanki jakieś, pistolet i blachę z, i z dwoma magazynkami, widzowie, bo po co mamy się trudzić bardziej? Widzę, że tym razem nikogo na recepcji nie ma, co jest dziwne, ale kto wie, może chcą nas zastrzelić, karę śmierci nam przybić, albo zorganizowaną grupę przestępczą. Nie wiadomo, nie wiadomo, wszystko jest możliwe, widzowie, dokładnie tak. Ale nie no, to wątpię, widzowie, wątpię. To by musiało być nieźle pokręcone, jakby nas chcieli wsadzić na dożywocie. Ach, cholera jasna.
Dobry.
Witam, witam. Ja tutaj się miałem zgłosić, tak, dokładnie.
Pan Jacobs? Dobrze, zapraszam.
Bo co to się podziało?
To już przedstawi panu y, wyższa osoba, proszę.
Dobry. O, do środka?
Dzień dobry. Tak, do środka, tutaj, do środka, tutaj, tu, tu, tu.
Jasne.
Proszę usiąść.
Jakie ma pan pytania do mnie?
Niech pan powie mi, jakie były okoliczności ucieczki przestępcy?
No co ja mogę panu powiedzieć? No kwestia jest tego taka, jechaliśmy tą rajotką, zawisnął nad nami helikopter w momencie, kiedy zostało zgłoszone na radiu informacja na temat tego, że padła nam opona. Wysiadłem wraz z moim partnerem, sięgliśmy po oponę zapasową, żeby wymienić ją we dwóch szybciej, sprawniej i gdy w momencie zaczęliśmy wymieniać, podjechał czarny baler, który zaczął strzelać. Ostrzał. Przejęli rajotkę, mój partner został postrzelony, mnie wpakowali do zatrzymanego. Pojechali z nami, z jakimś gdzieś w ogóle nie wiem gdzie, bo potem zostałem ogłuszony, obudziłem się w ogóle gdzieś indziej, już w balerze, to chore było w ogóle. Obudziłem się na jakimś zadupiu, wie pan. Chcieli mnie zabić, ale no zacząłem się bronić, nie? Nie, nie zabrali mi broni.
To bardzo dobrze.
Zostałem postrzelony prawie, kamizelkę dostałem, no i uciekli czarnym balerem.
Mhm.
Innym, bo został na miejscu zbrodni jeszcze baler, którym mnie przewozili, a oni odjechali innym totalnie. Zdążyłem ostatkiem sił jeszcze, przepraszam, się wcinam, ale zdążyłem jeszcze ostatkiem sił zgłosić e, pomoc na radiu, że potrzebna jest i potem już obudziłem się, niesiony już do samochodu przez innego agenta, który też przeżył, jako jedyny wraz ze mną.
To teraz tak. Hmm. Niech pan teraz powie, czy W zabezpieczeniach y, były jakieś luki?
Pan co, no na pewno najgorszym błędem było to, że został tylko wypuszczony Riot wraz z helikopterem. Nie było żadnego totalnie innego wsparcia. To jest jedyne, co mogę panu powiedzieć o dziurach, w lu- o lukach w całym tra- transporcie, jak wyglądał.
No, cenna informacja. Y, czy jakieś informacje cenne pan zdobył?
No, jedyne co widziałem, zanim zostałem postrzelony, ogłuszony, wywieziony, to że mężczyźni mieli czarne maski, jeden miał fioletową bandanę w spodniach, wystawała mu, e, no a tak to jeździli czarnymi balerami.
O dobra, to ce ce bardzo cenna informacja.
Mhm.
A jakie pan podjął y, jakby decyzje w trakcie kryzysu?
No jedyne co mogłem podjąć, wie pan, to jest kwestia tego, tak jak już powiedziałem, że jak zostałem og- ogłuszony, mój partner został postrzelony, próbowałem mu pomóc, zanim, no to zostałem potem ja jeszcze ogłuszony. Wpakowali mnie i ostatkiem sił potem zdołałem się obronić, zacząłem strzelaninę, zostałem postrzelony, padłem na ziemię. I jedyne co wtedy pamiętam to potem, że zostałem, e, zosta- przebudziłem się, a mężczyźni odjechali totalnie innym pojazdem, jakby z inną grupą ludzi, a ja znowu straciłem przytomność. Jeszcze zanim to zdążyłem ostatkiem sił skontaktować się na radiu z, z helikopterem.
Mhm. Wszystko sobie tutaj, o, o- oczywiście rozmowa była nagrywana i wszystko sobie potem zapiszę, co pan, jakie to cenne informacje.
Jasne.
To by było ode mnie na tyle z pytań. Może pan sobie iść do domu, odprowadzę nawet pana.
Jasne. Czy mogę iść?
Tak, jasne.
Och, cholera. Kiedy mogę wrócić do czynności służbowych?
W najbliższym czasie chyba.
W takim razie panowie przekażą szefowi jeszcze, żeby się ze mną skontaktował w momencie, kiedy będę mógł wrócić do aktywności na służbie.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia. Co by nie było, widzowie, to zostaliśmy przetrzepani to srogo. Jedziemy jeszcze do domu odpocząć, moi drodzy, bo tam jest... Dziś jest straszny młyn, jak sami widzicie. Och, ja pierdzielę, moja głowa. A, nawet mi się nie chce siadać do tego telewizora. Idę sobie posiedzieć na tarasie. Pieprzony Los Santos. Zniszczone gówno. Jedna wielka ruina.
Nej.
Cholera jasna.
Nej.
Co tam?
A jak myślisz?
A po co ta broń przy mojej głowie?
No wiesz, tako widzę, że ci się powodzi.
Powodzi, powodzi. To jak powiedzmy, że się powodzi.
Mm.
Czego chcesz?
No właśnie wiem. Wiesz, no, pomyślałem, że zajrzę do ciebie, bo po ostatniej akcji z tym konwojem to powiem ci, że bardzo dobrze ci poszło z nim.
Widzisz, obserwujesz mnie. Podobam ci się, podobają ci się moje działania?
Może tak?
Jaki masz w tym cel?
No wiesz, powiem ci tyle, że ten Lake, którego uratowałeś, to nie jest za dobra osoba.
Mhm, ciekawe skąd to możesz wiedzieć. Współpracujecie? Współpracowaliście? Może byłeś z jego bliskiego otoczenia?
No znałem go, znałem.
Czy może znałeś jego ludzi?
Znałem każdego.
O.
I powiem ci, że to twoje auto, to jesteś ciekawy, kogo, do kogo należało?
No zastanawiam się, powiem ci, jakiś Scarface, no nie wiem, człowiek blizna, morda blizna, już nie wiem, pajac jak cholera. Ale fajną furkę chociaż dostałem.
Ja znam całą prawdę.
Mm, to może mi rozjaśnisz coś.
Znam wszystko. Hmm. Od kiedy mieszkasz w Los Santos, co? Pewnie od, od samego początku.
Jeszcze się rozpadało. No mieszkam od jakiegoś czasu, od urodzenia w Los Santos.
Hmm, ojciec alkoholik, wcześniej policjant tak samo.
Detektyw.
Matka pracowała, no detektyw, no właśnie, przepraszam. Matka pracowała na dwa etaty, żeby ciebie utrzymać i potem uciekła od ojca.
Co w związku z tym?
Nic. Po prostu wiem o tobie bardzo dużo, panie detektywie. I wiem, że...
Właśnie widzę.
Mm, wiem, że też spróbujesz znaleźć osobę, która tak bardzo ci namieszała, co? W twoim życiu.
Do tego dążę. Także możesz mi powiedzieć jakieś cenne informacje. Nie pogardzę.
Teraz ci nie powiem. Ale jedyne mogę ci powiedzieć o tym aucie, wiesz?
No to słucham. Czyje to auto?
Znasz pewną osobę, która, jakby ci to powiedzieć, zeszturmowała kilkanaście lat temu. Nie pamiętam, ile to już było, ale osoba zaatakowała w bazę wojskową. Chyba słyszałeś o tym, nie?
No i co w związku z tym?
Ale nie wszyscy tam zginęli. Ta osoba to tak zwany Lukas.
Jeszcze raz? Lukas?
Zapisał, Lukas zapisał się do historii tego miasta w półświatku przestępczym. Był na czele kartelu, który był tylko za nim. Większość osób, z którymi pracował, byli zaufani, ale nie wiedział o jednej osobie, która mu nie pomagała. Próbował się jej pozbyć, ale mu nie szło. I jedyne, co ci mogę powiedzieć, to to, że na Cayo Perico i tam przesiadywał. I właśnie tam zaczął swoje rządy zemsty. Zamordował swojego najlepszego przyjaciela i, jak sam myślał, zamordował też Lake'a. I uwierz mi, że Lake to nie jest osoba, której powinieneś ufać. Bo jest zdradziecki, przebiegły. I nawet nie zauważysz, kiedy wbije ci nóż w plecy.
Ciekawe, powiem ci, historię opowiadasz, stary, naprawdę.
Mm, historia, ale niezmyślone. Opowiadam ci same legendy.
No, ale legendy nie zawsze są prawdziwe.
<laughs> No ale Carter to jest już coś innego. Nikt nie wie, czy się nie ukrywa przypadkiem gdzieś. Jedyne co wiadomo w światku przestępczym, że po pierwsze albo zginął, po drugie, że może jednak przeżył i dalej utrzymuje się na Cayo Perico.
A Cayo Perico nie zostało zniszczone?
Wiem, że nie. Też mi się tak wydawało, uwierz mi.
Powiedz mi jedno. Po co ty mi to wszystko mówisz? Jaki jest twój cel w tym? Kim ty w ogóle jesteś?
Jestem ciszą. Dziesięć lat przemilczałem. Ale według mnie już pora przestać milczeć.
No, ewidentnie przestałeś milczeć. <laughs> Co za pajac, nie?
Wiesz, co ci powiem jeszcze? Sam próbowałem naprawić kiedyś to miasto.
I co poszło nie tak?
Wszystko. Bo tego miasta już nie da się uratować. Można powiedzieć, że ciebie też pociągnęło do tego miasta, a śmiecia do śmieci ciągnie.
Żałosny jesteś. Lepiej stąd odejść, zanim chwycę broń i cię znokautuję.
Tak, na pewno. Panie Wielki Nate, najlepszy detektyw Los Santos.
Ach!
Carter już na ciebie patrzy. I nawet o tym nie wie.
A, pewnie za.
<laughs> Oj, uwierz mi. On widzi więcej niż ktokolwiek. Dobranoc, Jaden.
O, o moja głowa. Ja pieprzę. Skubany. Ja pieprzę, moja głowa. Co tu się właśnie odpieprzyło? Kim jest ten chłop? Cholera jasna, tyle od pytania, zero odpowiedzi. Moja głowa. Muszę się skontaktować z Jonaszem. Nie mam jego numeru, super. Idę się przebrać. O Jezu. Ja pieprzę, jadę do Wanili, pewnie tam siedzi ten pieprzony ulaniec. Cholera jasna. Jaden. Jaki zaś Jaden? Gość się pewnie pomylił z tymi imionami. Nawet nie wiem, o kogo mu chodziło. Przynajmniej przestało padać. Ja pieprzę. Cholera jasna. Pieprzona Vanilla Unicorn. Och, cholera. Tak mnie pieprzony łeb boli. Johnny! Jonasz! Pieprzone grubasy. Pijackie mordy. Ile można na ciebie czekać? Jon Johnny ci nie przekazał?
Który Johnny?
No mieliśmy jakaś jakieś te rzeczy do, w laboratorium.
Aha!
No.
Ale Johnny'ego nie ma.
No to bez niego jedziemy, nie?
Pewno?
No czemu nie? Normalnie jedziemy odebrać, on powiedział, że to jest gotowe do odbioru i my tylko jedziemy.
No dobra. No dobra, no to możemy jechać, nie?
Jedziemy twoim czy moim?
Moim.
Dobra, ja kieruję.
Masz, masz. Princess pasażer, kurwa.
A, no teraz ty jesteś.
Weź tego swojego grata ze złomu go.
No, pewnie tak.
Ja tu nówką sztuką z salonu wyjeżdżam, człowiek.
Ech, weź mnie nie denerwuj. O, ale mnie na łeb i oko, nie? Mam p*** pod okiem.
Czemu? Ty w ogóle, nie?
Mam p*** pod okiem, czy nie?
No, bo kur... Lepiej, żebyś nie widział, nie?
Aż tak? Bo o barierkę się podślizgnąłem na tarasie u mnie i o barierkę łbem uderzyłem.
No. No ja dzisiaj chciałem chatę wynająć, nie?
No.
Jakiś ty mi ofertę podjęł.
A gdzie ta chata?
No tam na górach, na obok Łajnu tam.
A, taki modernistyczny domek?
No, no, no.
Aha. Z basenem po prawo.
Co? No, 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 no.
I tam były w środku garażu takie dwa te rowery?
A nie wiem.
No, coś tam było w ofer... Nie, no to to ten. To nie wiem, nie wiem, nie wiem, dziwne.
No idę dzisiaj podpalić tą Hawirę.
Chłopie, no bez przesady.
Co?
Bez przesady, ty.
Jonaszowi się nie podpiera ofert. Tym bardziej, że jestem obecnie bezdomny i muszę, wiesz, muszę sobie wynajmować hotele.
A. A ty, ty nie jesteś biznesmenem?
No ale ja w hotelach, chłopie, ten. Ja muszę sobie taką chatę, muszę na chatę na stałe co zrobić.
Biznesmen w hotelach?
Bo ja tu jeżdżę tu i tam, nie?
Biznesmen w hotelach? Aha.
To wiesz.
Nie, no to spoko. A wiesz, jaka fajna ta chata jest?
W ogóle trzeba... Zajebista była, nie?
No ja wiem, łóżko jest takie wygodne tam, stary.
No ale dzisiejszej nocy to kur... stanie z niej tam proch.
Czemu?
I może jeden fundament. Co no, wkurzył mnie gość, nie?
Ale nie no, czemu mi chcesz chatę podpalać? Ja tam kurwa śpię.
Jak tobie?
Nie no, żartuję, ale tam ogólnie szafa jest duża, stary, widziałem, nie?
Aha, no nie wiem, przyjadę się, może się dogadam z tym typem jeszcze.
Szafa jest ogromna.
A w ogóle są jacyś ten pracownicy już ogarnięci do tego?
No Johnny miał to pozałatwiać, co nie?
O, Johnny kurwa ogarnia i już to widzę.
Tak, to Johnny powiedział, że on to załatwia, nie?
No nie wiem, dobra. Ja to jestem tylko od brania kasy.
Wolę ci tą furę gdzieś schować tutaj w krzaki, w razie gdyby ten, miała się jakaś strzelanina zrobić, a nawet jeśli nie będzie strzelaniny, to wiesz, w razie czego.
A broń brać? Brać jakąś broń?
No weź sobie przygotuj pistolet w kamizelce czy coś, bo ja nie wiem, kiedy oni przyjadą, te goście. Johnny! Co jest cholera? Jonasz! Ach, cholera, gdzie to jest wyjście? Jonasz! O, witam panowie.
Witam.
Dzień dobry.
My po ten towar jesteśmy umówieni, żeby to dostać, nie?
Mm.
Co?
Przynieście papiery.
No nie, nie gadajcie głupot, panowie, nie, nie róbcie sobie żartów.
Nazwisko.
Jacobs.
Imię.
Michael.
Yy, weź przynieś tablet.
Dobra.
Wy sobie panowie żartujecie, czy co? Bo ja nie wiem. Panowie. Z czarnego rynku, nie?
Proszę poczekać.
Co jest cholera?
No, no.
Banan?
Słucham?
Jaki banan?
On jest głuchy. Proszę nie wnikać.
O, okej.
Trochę kolega.
Chwila, muszę głowo. No teraz proszę mówić.
Dobra, pokaż ten tablet. Jeszcze raz imię i nazwisko?
No, Michael Jacobs.
Hasło?
Jakie hasło?
Hasło.
Masło.
To jakie hasło? Ja nie wiem, o czym wy mówicie.
Aby dostać przesyłkę, potrzebujemy hasła, które razem pomiędzy,
To z, z czarnego rynku, czy co? Ja tu widzę Merryweather.
pomiędzy, pomiędzy nami a klientami jest pewne hasło.
Co pomiędzy nami?
I za każdym razem, jak dostarczamy, właśnie na czarnym rynku nie podają takich informacji.
A do kogo mieliście to dostarczyć, o? Dobra, wy jesteście pajacy jakieś. To inaczej to załatwię, nara. U, dobra, tak też można! Żony idioto! O! Ty debilu!
<laughs>
Cholera. Uważaj.
O wszystkim wiedziałem.
Ty debilu skończony, to miało być...
<laughs>
Chłopie, to nie było dla nas, nie?
Nie.
Kretyn. Cholera.
Skończeni idioci.
Jonasz!
Dobra, wysiadaj z tego, wyjazd, wysiadaj.
Nie! O! Cholera, przesyłka nam ucieknie. Cholera jasna. Ta strzelanina jakaś z dupy. Może się nabierze pieprzony. Ej, stary! Cholera jasna. Jonasz jest skończony kretyn. No ładnie, widzowie, no to jest znowu nie idzie po naszej myśli zaś. Czemu ta ciężarówka jest taka szybka? Cholera. O kurde. O! Pieprzony.
Kierowca nie żyje. O! To jest! Jonasz debilu! Cholera! Chłopie! Debilu! O, w dupę! O! Cholera jasna. Ech, cholera. Piłka jest gdzieś indziej. Pierdziele. Muszę to załatwić inaczej. Debil nie poradzi sobie tam pod takim ostrzałem bez karabinu. Cholera jasna, pieprzony idiota. Mam nadzieję, że sobie tam radzi. Cholera, pieprzony Jonasz! Zawsze musi mu dupę ratować. Kończony kretyn. O, dobra. O, Jonasz kretynie.
Uciekaj!
Ach.
Stój! Ręce! Poddaj się!
Cholera. Teraz uciec. Jak najszybciej. Co to są za fury ten Meriwether ma? Cholera. Mam pomysł, jak ich załatwić. To jest kopalnia jakaś. Dobra. No i chaty. Cholera.
Cała noc tutaj spędzona w jakiejś pieprzonej kopalni.